Przychodzisz w słońcu porannym, które codziennie mówi mi dzień dobry. Widzę cię w mrówce pracowitej, co ciągnie źdźbło słomy w celu jej niewiadomym. A przede wszystkim jesteś, a przede wszystkim jesteś, a przede wszystkim jesteś, jesteś. A przede wszystkim jesteś, a przede wszystkim jesteś, a przede wszystkim jesteś, jesteś. Czy chcę, czy nie chcę, muszę wysłuchać babskiej gadaniny. Że słonko za późno wstało, że sklepy nie obrudziły, że ludziska pieniądze mają i towar wykupili. Ta z końca samochodem przyjechała, sprawa podejrzana. Skąd ona pieniądze miała? Dzisiaj na świecie nie ma porządnej dziewczyny. Ach, te czasy. Kara Boża być musi. Ja nie wiem. Ja taka nie jestem. Ja lubię zażartować, kawały jak lecą, dokładnie wysłucham i jestem w porządku i grzechu nie czuję, a miejsca cudowne tom wszędzie zwiedzała. Najładniejsze w Licheniu. Tam dwakroć już byłam. I leży na boczku, w słonecznym garneczku. Co to? Biją dzwony? Na arenie świata mądre panny stały, a pomiędzy mądre głupie się zmieszały. Czekały wytrwale na pana młodego, pierwsze w pięknych sukniach, drugie bez niczego. Którą pan wybierze, która w oko wpadnie, wszystkie bardzo zgrabne, wszystkie bardzo ładne, tylko to czekanie bardzo się dłużyło, ciepło tym ubranym, drugim zimno było. I cieszyć się drobiazgami. Ja nie umiem się modlić, ale umiem całym swoim sercem całować swój krzyż powszedni i dziękować Bogu za ten dar. Ja nie umiem się modlić i nie zmusisz mnie siłą, ale pracuję i wypoczywam. Śmieję się i płaczę.
Gdybyś, o Chryste, był tylko nauczający, nie kochałbym Ciebie. Gdybyś, o Chryste, był tylko triumfujący, bałbym się Ciebie. Gdybyś, o Chryste, był tylko cudotwórcą, nie kochałbym Ciebie. Ale żeś płakał tak jak my, bał się tak jak my i cierpiał i kochał ponad nasze siły. Dlatego padam na kolana i całuję krzyż, bo krzyż Twój jest moim krzyżem.